Znaczeniu, gdyż w VIII wieku przed naszą erą państwo asyryjskie podbiło Izrael. W okresie panowania Dawida i następnie Salomona dużym szacunkiem wśród Żydów cieszyli się prorocy. Prorocy oczywiście byli to ludzie, którzy byli uznawani przez za natchnionych przez Boga i mieli oni przemawiać w Jego imieniu. Prorocy opisywali nieszczęścia, które spadną na naród wybrany za niewierność Bogu. Jednym z proroków, który żył w VIII wieku przed naszą erą, był Izajasz, który zapowiedział nadejście Mesjasza. Mesjasz miał wyzwolić Izrael i odbudować królestwo Dawida. Mesjasz to słowo w języku hebrajskim oznacza pomazańca, czyli króla, który został namaszczony olejem świętym i w ten sposób została podkreślona, że jego władza pochodzi od Boga. Natomiast prorok to według Biblii osoba przemawiająca w imieniu Boga i objawiająca Jego wolę. No i tutaj na mapie mamy pokazane, jak wyglądał podział starożytnej Palestyny na Królestwo Judy i Królestwo Izraela. Królestwo Judy mieściło się w południowej części państwa izraelskiego, natomiast Królestwo Izraela w części północnej. Warto również wiedzieć, że według Biblii królów namaszczali prorocy działający z woli Boga poprzez wylanie im oliwy na głowę. W ten sposób właśnie prorok Samuel namaścił pierwszego króla Izraela Saula, a po nim Dawida. Gest ten oznaczał, że władca tak naprawdę jest powołany przez Boga. No i ta tradycja zyskała później uznanie i podkreślenie w czasach kultury chrześcijańskiej w Europie, chociażby podczas koronacji królów, gdzie też byli oni właśnie, że tak powiem, wylewano na nich właśnie oliwę, czyli podkreślano to, że są pomazańcami Bożymi. W VI wieku przed naszą erą król Babilonii Nabuchodonozor II, który wcześniej pokonał państwo asyryjskie, podbił królestwo Judy. Mieszkańcy Jerozolimy starali się przeciwstawić tej agresji, jednak nie byli w stanie przeciwstawić się silniejszym wojskom babilońskim, w wyniku czego najeźdźcy złupili Jerozolimę oraz zburzyli świątynię Salomona, a ludność została wzięta do niewoli. No i ten okres w dziejach państwa izraelskiego nazywany jest właśnie niewolą babilońską. Niewola babilońska zakończyła się w 538 roku przed naszą erą, kiedy to król perski Cyrus II Wielki podbił Babilonię i w duchu prowadzonej przez siebie tolerancyjnej polityki wobec przedstawicieli innych wyznań i innych narodowości zgodził się na powrót Żydów do Kanaan, a także na odbudowę świątyni w jej dawnym stylu.
Z kolei w drugiej połowie IV wieku przed naszą erą Palestyna wraz z całym Imperium Perskim została podbita przez znanego nam Aleksandra Macedońskiego. Pod koniec II wieku państwo żydowskie odrodziło się na nowo, jednak krótko cieszyło się wolnością, ponieważ już od 63 roku przed naszą erą coraz większy wpływ na Izrael mieli Rzymianie, którzy od IV roku przed naszą erą przejmowali jego kolejne tereny. No i teraz mam nadzieję, że obejrzymy sobie krótką prezentację na temat niewoli babilońskiej, która trwała od czasów króla Salomona do czasów króla Cyrusa. I to była krótka prezentacja na temat niewoli babilońskiej. Natomiast teraz omówimy sobie filary i symbole judaizmu. Przepisy <clears throat> zawarte w Torze, czyli w prawie, przyczyniły się do zachowania wiary przodków przez Żydów rozrzuconych po świecie. Należy pamiętać, że żyli oni w tak zwanym rozproszeniu, czyli w diasporze, czyli byli rozrzuceni po terenie całego Imperium Rzymskiego. Niektórzy z nich zostali wygnani z Palestyny, już do niej nie powrócili, natomiast inni postanowili sami wyjechać na obczyznę. No i drugim takim faktem charakterystycznym dla tego czasu było to, że judaizm zmienił swoją formę po zburzeniu świątyni przez Rzymian. Wiązało się to z tym, że Żydzi, którzy zostali pozbawieni miejsca kultu, nie mogli już tak jak dawniej składać ofiary Bogu i modlić się w tym świętym dla nich miejscu. Od tej pory zaczęli skupiać się w gminach, czyli wspólnotach wyznaniowych, które były rozproszone w różnych miastach Cesarstwa Rzymskiego. Życie religijne ze zburzonej świątyni Salomona, świątyni jerozolimskiej, przeniosło się do synagog, które były miejscami wspólnej modlitwy i nauki. Pojawili się również rabini, czyli osoby, przywódcy religijne tych gmin, których zadaniem było nauczanie oraz interpretowanie Biblii. Rabini stali także na straży tradycji i przestrzegania surowych norm obyczajowych i formalnych judaizmu.
Teraz jeszcze parę słów na temat świątyni Salomona. Świątynia Salomona została wzniesiona właśnie w okresie panowania tego króla w X wieku przed naszą erą. W VI wieku przed naszą erą podczas najazdu Babilończyków na Izrael została ona zburzona z rozkazu wspominanego już wcześniej Nabuchodonozora II, czyli króla babilońskiego. Wówczas doszło także do zaginięcia Arki Przymierza. Po powrocie Żydów z niewoli babilońskiej odbudowali oni świątynię i stworzyli tak zwaną drugą świątynię. I dopiero w 70 roku naszej ery ta druga świątynia jerozolimska, druga świątynia Salomona została zniszczona przez Rzymian. Talmud jest to księga, która stanowi komentarz do Tory i wyjaśnia, jak przestrzegać w diasporze, czyli w rozproszeniu prawa, postanowień Tory. Talmud zawiera najważniejsze zasady religijne, które obowiązywały w czasie wypędzenia i braku świątyni. I teraz jeszcze krótki film na temat samego świątyni Salomona. Zapraszam do obejrzenia.
Około 3000 lat temu biblijny król Salomon miał zbudować świątynię w Jerozolimie jako dom dla Arki Przymierza. Z budową tej niezwykłej świątyni jest związana bardzo interesująca historia dotycząca obiektu określanego jako Szamir. Warto zatem zastanowić się nad tym, czym tak naprawdę był ten nadzwyczajny Szamir. Analiza historii tego obiektu przynosi zaskakujące informacje. Starożytna technologia to fascynujący temat, który pokazuje nam, że już tysiące lat temu ludzie dysponowali wieloma zaawansowanymi urządzeniami. W poprzednich odcinkach tej serii omówiliśmy już sobie takie obiekty jak na przykład bateria z Bagdadu, sejsmograf z Chin, starożytny komputer, czyli mechanizm z Antykithiry, soczewka z Mezopotamii oraz roboty z Grecji oraz Chin. Dziś porozmawiamy sobie o obiekcie znanym jako Szamir. Świątynia w Jerozolimie miała zostać zbudowana z rozkazu króla Salomona na początku pierwszego tysiąclecia przed naszą erą. Spójrzmy na dokładny cytat z Biblii. Pierwsza Księga Królewska, rozdział 6, werset 1. W roku 480 po wyjściu Izraelitów z ziemi egipskiej, w miesiącu Ziw, to jest drugim czwartego roku panowania nad Izraelem Salomona, rozpoczął on budowę domu dla Pana. Świątynia ta została zbudowana jako dom dla Arki Przymierza, która znajdowała się w specjalnym pomieszczeniu znanym jako Święte Świętych. Cały szósty rozdział pierwszej Księgi Królewskiej wymienia rozmiary świątyni, materiał użyty do budowy, a także różne pomieszczenia. Rozdział ten kończy werset 38, który brzmi następująco.
W roku zaś 11 w miesiącu Bul, który jest ósmy, ukończył świątynię we wszystkich szczegółach i z całym jej urządzeniem, a więc budował ją 7 lat. Jak zatem widzimy, Salomon miał zbudować świątynię w ciągu zaledwie 7 lat. Na ekranie widzimy teraz rekonstrukcyjne zdjęcia tego, jak wyglądała ta niezwykła świątynia. Historycy datują zwykle początek budowy na około 970 rok przed naszą erą. Jak wiemy, świątynia jerozolimska została zniszczona w 587 roku przed naszą erą przez babilońskie wojska króla Nabuchodonozora II. W jej miejscu Izraelici wybudowali potem drugą świątynię, a wieki później muzułmanie zbudowali tu dwa meczety, Al-Aqsa oraz kopułę na skale. Z powodów religijnych archeolodzy nie mogą dziś dokładnie przebadać tego miejsca. Powróćmy zatem do postaci króla Salomona. Podczas budowy świątyni Salomon stanął przed bardzo trudnym wyzwaniem. Problemem były bowiem przepisy religijne wypowiedziane przez czczonego przez Izraelitów Boga Jahwe. Ponownie spójrzmy na konkretne cytaty z Biblii. Najpierw Księga Wyjścia, rozdział 20, werset 25. A jeśli uczynisz mi ołtarz z kamieni, to nie buduj go z kamieni ciosowych, bo zbezcześcisz go, gdy przyłożysz do niego swoje dłuto. Spójrzmy teraz na Księgę Powtórzonego Prawa, rozdział 27, werset 5. I wystawicie tam ołtarz ku czci Pana, Boga swego, ołtarz z kamieni, których nie obrabiało żelazo. Były to prawa religijne, jakie przekazał Mojżeszowi Bóg Jahwe. Jeden z najsłynniejszych żydowskich autorów komentarzy do Tory, Shlomo ben Itzhak, znany jako Rashi, uważał, że żelazo jako materiał śmiercionośnej broni nie powinno być używane do kształtowania kamieni świątyni, której istotą jest promowanie pokoju. Król Salomon zdawał sobie sprawę, że przy budowie do obróbki kamiennych bloków nie wolno było używać żadnych metalowych narzędzi, a mimo to i tak wybudował świątynię. Zachodzi zatem istotne pytanie o to, jak mógł tego dokonać. Spróbujmy zatem rozwiązać tę intrygującą tajemnicę. W Biblii znajdziemy jeden interesujący werset odnoszący się do budowy świątyni. Pierwsza Księga Królewska, rozdział 6, werset 7 brzmi następująco. Świątynię zaś budowano z kamieni gotowych, przeciosanych już w kamieniołomach, tak iż w czasie budowy w świątyni nie było słychać w niej młotów czy siekier, w ogóle żadnego narzędzia żelaznego. Biblia nie podaje nam już w tym temacie żadnych innych szczegółów. Pomocne informacje znajdziemy jednak w żydowskiej literaturze rabinicznej, w Talmudzie oraz tekście znanym jako Testament Salomona. W tym momencie na scenie pojawia się tajemniczy Szamir. Z kompilacji tekstów Pirkei Avot, rozdział 5, werset 9, dowiadujemy się o istnieniu 10 cudów, które miały istnieć już w czasach Mojżesza. Siódmym z tych cudów miał być właśnie Szamir.
Mojżesz miał użyć szamiru do wygrawerowania kamieni Hoszen, czyli pektorału noszonego przez arcykapłanów izraelskich składającego się z 12 kamieni szlachetnych. Salomon znał tę historię i zapragnął zdobyć szamir. Według żydowskich legend poprosił o pomoc w zdobyciu szamiru swoich mędrców. Zastanówmy się zatem nad tym, czym tak naprawdę był ten tajemniczy szamir.